W 1864 roku upadło powstanie styczniowe. Polakom nie udało się odzyskać swojego państwa, a ich prawa były jeszcze bardziej ograniczane przez zaborców. W Warszawie istniały polskie szkoły, jednak większość przedmiotów nauczana była po rosyjsku. Wśród uczennic rozpoczynających naukę po powstaniu styczniowym była Maria Skłodowska. Ukończyła ona z wyróżnieniem gimnazjum dla dziewcząt. Marzyła o studiach, jednak wówczas na ziemiach polskich kobiety nie mogły studiować. Dlatego w wieku 24 lat Maria wyjechała do Francji, aby tam rozpocząć naukę na słynnym paryskim uniwersytecie, Sorbonie. Tam, jako pierwsza kobieta, zdała egzaminy wstępne na studia z fizyki i matematyki. Po ukończeniu edukacji Maria poślubiła Piotra Curie, francuskiego naukowca. Odtąd małżonkowie prowadzili wspólne badania. Badania, które prowadzili państwo Curie, szybko przyniosły wspaniałe efekty. Uczeni odkryli dwa nieznane wcześniej pierwiastki chemiczne. Pierwszy z nich został nazwany przez Marię Polonem, na cześć jej ojczyzny, Polski. Drugi z pierwiastków, rad, okazał się niezwykle przydatny w medycynie. Wytwarza on promieniowanie, dzięki któremu możliwe jest leczenie ludzi chorych na raka. W 1903 roku Maria i Piotr otrzymali za swoje odkrycie Nagrodę Nobla z fizyki. Po tragicznej śmierci Piotra w 1906 roku Maria objęła po nim funkcję wykładowcy, czyli nauczyciela szkoły wyższej, na Sorbonie. Została tym samym pierwszą kobietą profesorem na tym słynnym uniwersytecie. Oprócz wykładów nadal prowadziła prace naukowe. W 1911 roku ponownie została laureatką Nagrody Nobla, tym razem w dziedzinie chemii. Praca naukowa Marii Skłodowskiej-Curie przynosiła jej wiele zaszczytów i wyróżnień, jednak była też niebezpieczna dla jej zdrowia. Pierwiastki, które badała uczona, wydzielają szkodliwe promieniowanie, które stało się przyczyną jej śmierci. Maria Skłodowska-Curie zmarła w 1934 roku. W uznaniu dla zasług państwa Curie w 1995 roku szczątki Marii i Piotra złożono w paryskim Panteonie, budowli, w której spoczywają wybitne osoby szczególnie zasłużone dla Francji. Maria Skłodowska-Curie jest jedyną kobietą, którą uhonorowano przez pochowanie w tym miejscu. Do dziś polska uczona uznawana jest za jedną z najwybitniejszych kobiet w historii.
Nagroda Nobla jest najważniejszym wyróżnieniem w świecie nauki. Ustanowił ją szwedzki wynalazca Alfred Nobel. Nagrodę jego imienia po raz pierwszy wręczono w 1901 roku. Wyróżnienie przyznaje się w kilku dziedzinach: fizyki, medycyny, chemii, literatury, a także za działalność na rzecz pokoju na świecie. Dotąd otrzymało ją 7 Polaków: Maria Skłodowska-Curie, 1867-1934, jako pierwsza i do dziś jedyna kobieta, dwukrotnie otrzymała Nagrodę Nobla. Była także pierwszą osobą, której przyznano to zaszczytne wyróżnienie w dwóch różnych dziedzinach wiedzy, w 1903 roku z fizyki i w 1911 roku z chemii. Henryk Sienkiewicz, 1846-1916, był jednym z najwybitniejszych polskich pisarzy. Sławę przyniosły mu powieści historyczne, na przykład Ogniem i mieczem, Potop, Krzyżacy oraz Quo Vadis. Za całokształt twórczości otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury w 1905 roku. Władysław Reymont, 1867-1925, zasłynął jako autor dzieł, w których bardzo realistycznie przedstawiał życie ludzi na przełomie XIX i XX wieku. Jego najważniejsze powieści to Ziemia obiecana i Chłopi. Ta druga przyniosła mu międzynarodową sławę i Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury w 1924. Czesław Miłosz, 1911-2004. Ten wybitny poeta przez wiele lat przebywał na emigracji, gdyż sprzeciwiał się władzy komunistycznej w Polsce. W tym czasie jego dzieła były w naszym kraju zakazane. Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury przyznano mu w 1980 roku. Lech Wałęsa, urodzony w 1943 roku, w latach 80. był przewodniczącym Solidarności, związku zawodowego broniącego robotników w Polsce. Za swoją działalność otrzymał pokojową Nagrodę Nobla w 1983 roku. Wisława Szymborska, 1923-2012. Wiersze tej znakomitej poetki znane są niemal na całym świecie. Jej utwory zostały przetłumaczone na ponad 40 języków. Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury otrzymała za całokształt twórczości w 1996 roku. Olga Tokarczuk, urodzona w 1962 roku, jest autorką licznych powieści i opowiadań. Jej dzieła przetłumaczono na ponad 20 języków. Znana jest także jako obrończyni praw zwierząt. Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury otrzymała w 2019 roku.